Ciu, to.
Dzień dobry, dzień dobry, halo, halo, dzień dobry, cześć, witam. Gramy sobie Wingmanka, znaczy Wingmanka, 2 na 1 na koleżkę DonJedro. I super, znowu gramy z Wojtusiem, będzie fajnie.
Oczywiście.
Bo gramy na Cox mapce, która jest lepsza niż tamta pomarańczowa.
No, super będzie. Będzie sztos. Tylko kup... Dobra, kupię... Nie... A, dobra.
Chodź, chodź, chodź za mną, chodź za mną, chodź za mną.
Czym kupiłeś kewa?
Chodź za mną.
No idę, tylko na shifcie.
Ciii. Chłopcu granaty rzuca. Dobrze się
Nie
To był wabik.
czujesz?
kupił kewa! Nie kupił kewa! Albo wabika mógł kupić w sumie.
Ta, on kupuje zawsze wybiki.
<laughs>
<laughs>
No znam go.
Dobra.
Nie, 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 nie. Ty tu pójdź, ty tu pójdź.
Okej. Ale ja nie mam tego, ty masz to.
No, <laughs> tego. No ale cię nie było słychać.
Czyli zaskoczył.
Idź pierwszy. Jako mięso armatnie.
Jestem.
Kurde.
Ale głowa, chłopie, głowa.
Pięknie!
Słaby jesteś po prostu, no ewidentnie.
Mogliśmy mu dać tego bota.
No, no, total, właśnie. No, nie wiem, chłop po prostu grać nie umie.
Botami.
Opa, teraz.
Naucz się grać, a później dopiero się wyzywaj na 2 na 1. Chłopcze.
Adrian. Daj kałacha.
I z drugiej strony. Dobrze, że mówisz, nie? Mów, że mam fajną broń. Co z tego, że nie mam.
No nie masz skina, to jest nie masz fajnej broni. Jest tu! Dostał 60. Mam laga.
No nie! Myślałem, że też tędy.
No i pięknie. Dobra, ja muszę się odpalić w tej grze.
Chłopcze.
Ja miałem teka, ja miałem teka.
Ja nie wiem, nie wiem.
Podnieś teka, podnieś teka. Ja miałem teka.
Dobra, już nie zdążyłem. Chłopcze, ja nie wiem, co ty wyprawiasz.
O.
Mówiłem ci, żebyś się nauczył grać. Posłuchaj się.
To patrz teraz.
Starszych, znaczy młodszych.
No to patrz teraz. Patrz, ja ci... Dobra, robimy tak. Wjeżdżamy na BS-a, smokuję ci tam i chodź, szybko. Czemu mnie bijesz?
Uwaga.
No, rzuciłeś mi flesza, dzięki! Remont!
<laughs>
A mi rzucił flesza, nie? Kurczaczek. Ja mam 003, ja mam 013. Ale mam 340, mam 304 pingu.
0,3.
To wszystko wyjaśnia.
Za dużo gadasz. Nie rozpraszaj.
Kurde. Czekaj, czekaj, nie ruszaj się, proszę. Bo ja muszę wyciszyć telefon, bo jest niefajnie. Wycisz mi to.
Spoko, czas ci mija.
No i dobrze.
Co?
Chłopie, zafejkowane ładnie.
Pięknie.
A myślałem, że to ten...
Że co?
Kurde, czemu ja wychyliłem od razu?
Słyszałeś, jak plantuje?
No.
No i elko.
A nie spodziewałem się, że będziesz na mnie patrzył.
Tak to się robi.
Po co ci dawałem radę z tym fejkowaniem?
Aha. No bo... <laughs> Chłopie, wiedziałem, że można fejkować. Łatwo. No, bo chłopie, nigdzie indziej cię nie było, no to... Ja nie wiem, no naprawdę, naucz się grać, ja nie wiem. Więcej tych smoków narzucaj.
Ja mam... O kurde. On mnie skanował, typu.
Co ty sobą reprezentujesz, co?
No nie, dostałem.
No i pięknie.
Spalę ci ciało, elo. Skremowałem cię, bądź ze mnie dumny.
Spalę ci ciało.
Fajnie, że się zabiłem.
Spalę ci ciało.
<laughs> Chłopco śpiewa.
Już wiem, czemu gramy z Wojtek.
Disco Wojtek.
Nie wiedziałem, że masz ojca grabarza, no ale... No to fajnie, że masz w sumie. Fajnie, fajnie.
Whooping.
Ja mam większego, mogę się założyć.
Więcej tych fleszy. Weź.
Dostał. A nie, nie dostał. <laughs> No ja nie mam żadnego killa. Remont, musisz mi pomóc. Musisz mnie wykierować. Ale ty nic nie robisz w tym meczu na razie.
Nic nie robisz, zwłaszcza, że jestem wyżej w tabeli.
<laughs>
No, zgadza się.
Dobra, prawda.
No wiem.
Jakim cudem? Chłopco mnie obszedł.
Dobra.
Ojejku, zestresowałem się.
Ile mu zadałeś?
Nie wiem, twoja mama usiadła przy kąpie, że nagle mnie zabiłeś?
<laughs> Mama mnie wspiera.
No bo tak mi się wydaje.
Dobra.
Duchowo, z zagrobu. <laughs>
Dobra. Ja teraz się nie dam jako pierwszy zabić. To będzie mój cel.
To nie jest ten twój cel.
Dobra, to muszę Jędrka szybko zabić.
To będzie najlepszy cel. No, ale to będzie dobre. Albo ja jego. Mam usprawiedliwienie, mam 316 pingu.
Dobra, nie ma go tam. Albo jest.
Jest tutaj! Jest tutaj! Za tą ścianą! Jest za tą ścianą! Jeny,
Ty, przeskanowałem cię?
Czemu ty zraszowałem? 5 HP.
No, a przeskanowałem cię cokolwiek?
Nie. Nie.
Lol, no to nieźle.
Ja pierdzielę.
No ale...
Jeny, remont, musisz mi dać jakąś sztos broń. Bo to przez to.
Widzę, że chyba mama cię opuściła.
Rzuć mi broń. Proszę, rzuć mi broń. O, dzięki.
<laughs>
Naprawdę, chyba mama cię opuściła. Co ty skracasz?
Dobra, remont. Ja robię tak. Spokojnie.
Ja robię tak.
Nice event.
Boże, że cicho.
To niezły smoke. Bardzo dobry, taki taktyczny.
No bardzo dobre, to miało być na zajęcie.
Lalowy.
Taktyczny.
Nie, nie idź.
Dzięki.
No jest tam AWP ma. Jak ja lubię teraz, nie jestem rozgrzany, to jest wszystko upozoru. No i mam 323 pingu.
I frytki.
On jest wcelowany.
W twoją dupę jest wcelowany.
Dobrze, że mówisz, że on tam jest.
O nie. Wiedziałem, że mnie chciałeś obejść, ale jak już wiedziałeś, że poszedłem na BS, to się wróciłeś.
Dobra, ja teraz kupuję najlepszą broń, którą jestem.
O, to teraz tata cię wspiera duchowo, nie?
Ja będę ciężej pod smoka, prawda?
O, tą broń ostatnio porobiłem jąderka w ostatniej rundzie.
Ej, no. Po prostu starszego brata zawołał i wtedy już się skończyło.
O kurczaczek. Adrian, zboostuj mnie.
Dobra. Zbustowany elo.
<laughs> Nie, pierdzielę.
Gdzie on był? Gadaj.
No tam, gdzie ja! W tym...
Tam, gdzie ja.
No tam na górze, tam na górze, w tej szopie, na górze. Może ci okienko
No.
Oh my god.
Ale cię zacina.
zszedł.
No nie.
A, odpalił się.
Ale
Lepsza broń po prostu.
Dobra.
<laughs>
Po stronie anty będzie łatwiej. On ma 10 kili.
Ej, ja może... Masz... No wow, bo nas jest więcej, kto by się spodziewał, ty masz 0. Tak tylko ci przypomnę. Ej, w ogóle może...
Kieruję cię.
Jak jest 3-5, to ja ci może jednak dodam tego bota, co?
Jak chcesz.
Kupuj Wa. Jest tu.
Masz.
Jest tam.
Następny. Gdzie tam?
Dos.
Gdzie tam?
Jak? No tam, gdzie ja zginąłem.
Tam, gdzie ja zginąłem. Dobre info, dobre info.
Jeny, tam na spawnie.
Potrzebuję więcej takich.
No tu, o tam, w tamtych drzwiach.
Ej, tak by the way, zginąłem czy zginąłem?
Tak, tam, tam na lewo. Nie tu, na lewo, na lewo. Tam, tu, na lewo.
Na lewo, fajnie na lewo, tak.
No bo wszedł
Myślę, że
Ej, by the way, to jest zginąłem czy zginęłem?
do tej szopy. Nie,
Nie
to pewnie
zginąłem.
dostałem odpowiedzi.
to pewnie był ten bot, tak obstawiam.
O, kupuję najlepszą broń.
Ej, stresuję się najgorzej.
Czemu nie kupiłeś kewa?
Jeny, ty to jesteś naprawdę jakiś dziwny. Czemu ty nie kupujesz keba?
Bo on nie potrzebuje.
O, jest tutaj!
Co?
Jest! O kurde, a on ma bota. To przypał.
Dwóch jędrków?
Ej, jak ja...
Brzmi jak plan.
On w skoku dał mi banie, rozumiesz to?
No mówiłem, że się od...
Chłop ma farta.
Dobra, teraz... No jest tam. On ma bota. Jest przy
Też mam coś na
Serio?
spawnie.
B, wiesz? Też mam coś na B.
Jest przy spawnie. A, pakę.
Na B. A, pakę.
A, no tak.
<laughs> Kiedy nagrasz jakiegoś matchmakinga, Adrian?
No tak.
Ale chłop to zrobił.
Co długo trwa.
Elko.
Kurde, myślę...
Kurde, myślałem, że... A myślałem, że mu dasz kosę.
Słaby, słaby.
Myślałem, że mu dasz kosę.
Nie, bo by się odwrócił. To by było pewne. Nie wiem.
Ale w plecy zadaje na hita.
Dwóch... No, serio? Dwóch Jędrek.
Nie.
Ale mówię, że wcześniej by się odwrócił. Nie wiem. Jędrek, jest ciebie dwóch, a ty nadal nie umiesz.
No i co z tego?
Grać.
<laughs>
Jest tutaj. Chodź. Jest u mnie.
Kurde, myślałem, że ten...
U ciebie to jest bot,
Ja
Dobra,
wiesz?
pierdolę.
remont. Spokojnie. Jak ile mu wyrąbałem? Nic! To jest niemożliwe!
<laughs>
On jest na spawnie. On jest na swoim spawnie. Przynajmniej tam był, kiedy mnie zabił.
No, fajnie.
Kurczaczek.
Dobrze, że jest. Bot cię uratował, bo miał shotguna.
No.
Łatwo, łatwo trafić po prostu.
Dokładnie.
Dobra, wiesz, co ja robię?
Poczekaj. Nie.
To patrz.
Ciężko się spodziewać.
Nie.
Chodź na mój ekwipunek. O dobra, ty też widzę, że grasz interesująco, że tak powiem.
<laughs> No, nie. <laughs> Bez kitu.
Idzie w bramie lewej. Jest.
Okej, idę. Nie, o fuck! A tu tak wolno się z tym biega.
A! Z jakim cudem ty nic nie dostałeś?
Dostałeś przez tego? Przez smoka?
Nie.
A to Wojtek jednak ma 100 HP, myślałem, że ten.
<laughs> Dobry flash.
Jezu, ten bot mi kampi.
Ej, Wojtek, bo jakby myślę, że twój ping to taki średni trochę, wiesz?
No i super.
No mówię, że mam 300 ileś.
Weź, nie wiem, kup internet, zupgrade'uj sobie internet z internetu z dirta na internet z diamentów.
No właśnie. Właśnie tata dzisiaj dzwonił do... Dzisiaj właśnie dzwonił do Chopina i będę...
Czemu idziesz na kontrol? Ty jesteś głupi czy upośledzony? Na shifcie się chodzi.
Spokojnie, Adrian.
Na shifcie!
To jest taktyka.
Na shifcie, nie na kontrolu!
To jest taktyka! To jest taktyka.
Taktyka twojej starej chyba. Jezus Maria.
Przede wszystkim. Spokojnie.
Z tyłu.
Adrian.
Z tyłu.
A, to nie miałem. O kurde. O, ty kurczaku.
Naprawdę nie słyszałeś, jak on plantuje? No to fajnie.
Nie ma dźwięki wyciszone, bo...
A, to fajnie, dobra. Dobrze wiedzieć.
Nie wiedział, jak muzykę wyciszyć.
Chłopie, to ja może lepiej zamienię cię na bota czy coś. Ale super, sprawnienie miejscówek i w ogóle. Dobre, dobre, tak myślę, że...
A! No ping! 312!
Zmień internet.
Typie!
Nowy rekord.
Zmień internet.
Próbowałem wszystkiego. Dobra, patrz na moją broń, patrz na
A kopnąłeś
Załóż pustą puszkę od Pepsi.
moją broń.
Zadziała.
Wyprostuj kabel.
Co?
Wyprostuj kabel, dokładnie.
Dobra, patrz tego cię porobię. O kurde, Zeusem nie trafiłem.
Bo byłeś może kilometr ode mnie?
A co, tak Zeus nie działa? On był przy branie po lewej.
Nie.
Nie no, co ty, jak jesteś na longu, na daście?
O, on był...
Nie? To na drugi koniec longa trafisz. Tak to działa.
Co nie?
Jak?
Ale fliczek.
Dobra, remont. Teraz to przegramy, bo on ma tego bota. Usuń mu tego bota.
<laughs> Już tego bota. Nie, nie, teraz to jest jakaś szansa.
To usuń.
Znaczy, byłaby szansa, ale...
Usuń, bocie. Remont, odpal mi fajną broń, z której wszystkich zabiję.
Nie mam pieniędzy. Nie widzisz? Ty masz pieniądze.
Czy... O, ty remont. On mi wyrąbał z kosy. Bober.
No ale dobry smoke.
On i tak pójdzie pewnie tutaj. Wiedziałem, on jest na lewo. O, przeskanował mnie.
Na górze?
Nie na górze! On jest tam. Tam, ten, tam. Dobra, usłyszysz go, nie?
Zwłaszcza jak będzie chodził na shifcie, nie? Nie? Nie?
Bo trudy. <laughs>
Niby rudy, a jednak łysy. No nie, no w smoku był.
Co?
Chłop był w smoku.
Nie, po prostu przyszedłem.
Dobra, remont. Musimy odpalić najlepszego Counter Strike'a.
Dobra, SV Cheats 1.
Dokładnie.
Tak nie znasz komendy.
Nieprawda? Ja jestem dobrym graczem, który zna komendy.
Ej, bo przegrywacie.
Nie, nie gadaj.
Ja mam jeszcze lepiej. O, zmniejszyć ping o 12.
Kurw.
O dobra.
No nie!
Dzięki za kałacha.
No i pięknie.
Podejdź tu, weź sobie P90. A dobra, jesteś kilometr dalej, to famasa chociaż.
Idę! Trzaskam, trzaskam. O kurde. Dobra, teraz mam pieniążki.
Trzaska to cię twoja matka po głowie, że masz wyłączać kompa. <laughs>
Family friendly go.
Family friendly content i w ogóle.
Patrz, no właśnie widać. Czemu nie masz skina do USPK?
Czemu zadajesz głupie pytania?
Dobra. Bo lubię.
O, ma WP. I jest właśnie tam. Ty Yonder.
O ty. Tej skrzynki nie da się przeskanować. Dobra, da się, żartowałem.
Pan kolega wygrał, no nie.
Dobra, GG, miałeś bota. Elo, siema, narapa, cześć.
Elo, elo, cisnę jeden.
Subskrypcja, nie, pamiętajcie o subskrypcji i lajeczku, bardzo ważna rzecz, zwłaszcza subskrypcja.
I wbijcie do Jonderka i do mnie.
Dokładnie, elko, elko.
Linki da w opisie, co nie?
Tak, jak masz kanał, to tak. Elo.
Okej.